Jakie suplementy należałoby przyjmować, żeby zachować optymalne zdrowie, optymalną kondycję? Powiem szczerze, że ja jestem bardziej adwokatem silnego umysłu niż wielkiej ilości mięśni czy masy ciała. Mi zawsze bardziej zależało na mocnej głowie, na dobrej kondycji mojego umysłu. Oczywiście zachęcam do chodzenia na siłownię, trenowanie swojego ciała, bo to również wzmacnia umysł, wzmacnia twoją głowę. Także aktywność fizyczna jest bardzo potrzebna. Natomiast mówiąc o suplementach, to wskażę tutaj te, które z mojej wiedzy przyczyniają się do poprawienia funkcjonowania mózgu, czyli de facto umysłu. Na pierwszym miejscu postawię suplement, który się nazywa kwas omega trzy. Jest to cholernie ważny składnik dla zdrowego mózgu i tak naprawdę dosyć trudno